Złóżcie wasze przyrzeczenia przed całym zgromadzeniem, wspólnie wołając. Ja,
Ja, Kacper Zając.
Ja, Jan Rusnak.
Ja, Damian Ryś.
Ja, Kamil Sab.
Ja, Kamil Czubernat.
Ja, Aleks Kaczmarczyk. Ja, Jan Zachara.
Ja, Daniel Topór.
Ja, Maksymilian Jankowski.
Ja, Emil Liber.
Ja, Sebastian Szeliga.
Ja, Karol Leśniak.
Ja, Szymon Szewczyk.
Ja, Michał Rusnak.
Ja, Mateusz Krzystoń.
Ja, Dawid Zachara.
Ja, Michał Miazga.
Ja, Jan Żegleń.
Ja, Marek Dobrzyn.
Ja, Gabriel Siankowski.
Ja, Maksymilian Babiarz.
Ja, Oskar Mulica. Ja, Dominik Miazga.
Ja, Jasiu Kwiatkowski. Ja, Tomasz Topór. Ja, Andrzej Dudas. Ja, Jakub, Jan Rusnak.
Wspólnie ten uważam za, za moją powołanie i zaszczyt. Przyrzekam więc memu Panu i
Bogu i Chrystusowi Królowi Wszechświata
służyć przy Jego ołtarzu z wiarą i radością. Obowiązki ministranta będę wypełniał sumiennie. Będę się modlił za moich księży i okazywał im szacunek. Będę czcił i modlił się za moich rodziców, wychowawców. Będę pilnym uczniem, dobrym kolegą. Będę z nimi mówił o Chrystusie, aby mu otworzyć i pokochali. Wyrzekam się wszystkiego,
co mnie będzie oddalało od Boga. Na świadków tego przyrzeczenia biorę moich kapłanów, rodziców, kolegów i wszystkich tu obecnych. Tak mi dopomóż Bóg. Amen.